No cześć, e, z tej strony ja i kanały Burzowe Luwru zapraszamy. No to pierwsze co? O matko, co ty robisz? Tak, tak. Jeszcze mi nie traf, no ona wariuje. To jest... To jest, zapomniałem właśnie to powiedzieć, ale ona jest jakaś nienormalna. Ty, co? Dobra. Zabiliśmy to coś. Tu mamy naboje, gdybyśmy właśnie na... Nie, co? Apteczka. No ok. Tutaj też jest chyba apteczka. E, no dokładnie. I to dużo nawet. No to pierwsze co, to musimy jakby w poprzednim um, odcinku byliśmy w takim miejscu. Wiecie co, zapiszę sobie. E, byliśmy, nie tu. Byliśmy w takim miejscu, um, gdzie zabraliśmy jakby wszystkie plany, które mamy. Nie tu. Plany, które mamy, żeby się dostać do Luwru. To jest w przedmiotach. Tu są, tu jest bomba, którą musimy wysadzić i tu jest mapa wykopalisk i tutaj mapa kanału wokół Luwru. Tylko nie wiem, czy ona jest taka mała. No i tutaj mamy jakby X-em zaznaczone te, które mamy wysadzić, bo jak wysadzimy źle, to Lara nam umrze. E, bardzo, bardzo fajny motyw, jakby z fabułą połączony. Także mi się to podoba bardzo. No, tutaj nie ma jakiejś większej... A, zejdźmy stąd. Tu nie ma jakiejś większej filozofii, tylko po prostu trzeba wszystko przykręcić. Kolejności oczywiście nie znam, bo już trochę dawno w tą grę grałem. Um, w sensie zależy, co to dla was dawno, bo jeżeli dwa, nie, trzy miesiące temu, no to dla was to będzie chyba szybko. Co? Nie masz siły, okej. Okay. Tak, właśnie Lara nie ma siły do takich rzeczy. Więc musimy iść gdzie indziej. A mianowicie pójdziemy sobie tutaj.
That drain pipe will take my weight.
Fantastycznie, dzięki, że mi pomagasz. E, tak, zaczynają się lata dwutysięczne, więc e, postacie z gry robią z ludzi głupków, którzy nie myślą sami. E, I dlatego gra nas sama prowadzi. I to jest smutne, bo na przykład e, Angelika mi ostatnio wysłała takiego mema. E, co wolimy? Wolimy nie mogę tego zrobić, czy no? Z klasyków, nie? No to wszyscy wiadomo, że no. Ja też wolę no. Ale spoks.
Tak. Eee, no i co? I Lara by mogła się ogarnąć i trochę szybciej się poruszać. Byłoby mi bardzo miło. Piękna Lara. Coś mi się stało w ogóle z ustawieniami, bo poprzednie ustawienia chyba nie miały tak niskich tekstur i tak dalej. A teraz patrzę, że te tekstury są serio bardzo małe, albo może takie były wcześniej, a teraz dopiero zauważyłem. Yy, ale nie będę o tym gadać, bo pewnie nikt z was nie zwrócił na to uwagi.
I think I'm strong enough to turn those valves.
Nikt z was nie zwrócił na to uwagi i teraz ja zwróciłem, teraz wy też będziecie, bo to zawsze tak działa przeważnie. Fantastycznie, że jesteś silna, cieszę się z tego. Tak tutaj gorąco, nie? Jest, bo tak nam faluje ekran. Yy, I tu bierzemy jeden. Jest ich sześć. W miarę, w miarę proste, intuicyjne, wiadomo co, gdzie i tak dalej. Więc spoko. E, z tego co widzę, to Angelika nawet nie ma czasu oglądać moich filmików, więc w sumie spoko, bo się nie muszę spieszyć z nagrywaniem. No ale dzisiaj była niedziela i powiedziała, że coś tam, coś tam będzie oglądać, ale raczej wątpię, żeby coś oglądała, bo ona to tak raczej czasu nie ma. Jak wcześniej miała dużo czasu, tak teraz w ogóle nie. Takie niebo a ziemia trochę. No ale chciała to ma. Skoro tak bardzo lubi yy, nic nie robić, leżeć, pachnieć. Dobra, mamy drugi. Teraz musimy sobie zejść tutaj na dół. W sensie, mm, ja to zro-, ja to robię bardzo intuicyjnie. Yy, tu nie. I dlatego, że ja nawet kolejności nie znam do końca. Czy tu się wpływało? Nie. To nie tu, czyli musimy wypłynąć teraz i iść teraz na górę. Bo jesteśmy tutaj, gdzie byliśmy na początku. I teraz znowu na tą rurę musimy iść. Tak myślę. W ogóle podoba mi się strasznie strój. Ja w ogóle wszystko lubię z Tomb Raider e, Angel of Darkness. Ta gra jest niesamowita. Mało doceniona. Fabuła jest po prostu nieziemska.
E, nie wiem, czy wiecie, ale fani e, Tomb Raidera tworzą właśnie remake tego. Remake albo drugą kontynuację. Nawet nie wiem, czy o tym wcześniej nie mówiłem. Ale właśnie robią i się nie umiem doczekać, bo fajnie by było, gdyby to coś takiego zrobili i pokazali po prostu Crystalsom, czy tam, nie wiem, kto się to z tym zajmuje, Eidos, czy, czy ktoś. Tak, teraz tam się tam e, nazbierała woda. Chyba. E, no i fajnie by było, bo już właśnie niby trójkę robią, dwójkę robią i Angel of Darkness. Ja tak liczę najbardziej na tą dwójkę. Ta dwójka, no chciałbym zagrać w dwójkę. Ale chciałbym zagrać w dwójkę tak jeden do jednego, a nie, że coś jest pozmieniane. Też wiem, że no nie wszystko się da zrobić i tak dalej. Tak jota wiotę, bo skoro tam były kwadraty, a tu jest coś innego, ale ja nie wiem, jakie mam wyobrażenie. Ja bym, ja bym w ogóle chciał zobaczyć film z Tomb Raider dwa. Tam nie wiem, czy tam... Czy... Tak. Teraz nie wiem, czy mam iść tu, czy po tej...
I can climb up on that.
Po tej rurce właśnie. Lara mnie wyprzedziła i po tej rurce mam iść, tylko tu są naboje. Więc w sumie y, warto tutaj zajrzeć. Choć skoro tak bardzo się wyrywałaś, żeby tu iść. Zapiszemy, jakbyś miała zginąć. Z tobą to nigdy nie wiadomo. Z tą twoją wytrzymałością. A się właśnie zastanawiam, czy e, jak oni zrobią ten remake, to będzie ta wytrzymałość. Powinna być chyba. W sensie, jak dla mnie, no nie musi być, to nie jest jakiś wymóg, ale fajnie by było, gdyby była. E, teraz tak, zazwyczaj mam z tym problem, a chciałbym tam wskoczyć. Tak zobaczę, czy się uda mi. Ale co ty robisz? To mi się... A patrzcie, jak ją wygięło. No nie udało mi się, ale spróbuję tak inaczej trochę. Nie wiem, czy niepotrzebnie kontrol nacisnąłem? Czy w ogóle da się to jakoś inaczej wskoczyć? Spaść tak? Chyba nie. O, na przykład tak? O. O! Udało się. Kurczę. Ale spoko. Dobra, no i teraz tak. E, oszczędziliśmy trochę czasu, e, ale nie bójcie się, bo zmarnowaliśmy go na śmierci. W sensie, że ona ginęła, nie?
E, I to, to nie jest tak, że ja znam tą drogę na pamięć, tylko po prostu tak jakoś popłynąłem tutaj. Tak. Lubię ten poziom. On jest strasznie przyjemny. E, jest taki początek fabuły. Bo jakby e, Tomb Raider w Paryżu jak się zaczęło, to było takie sprawy niedokończone, coś takiego, bardziej,
I can climb up on that.
bardziej wprowadzenie do, do fabuły. E, kontynuacja poprzedniczki, coś takiego. A ta już jest, em, to już jest taki prawdziwy Tomb Raiderowiec. Ta, nie wiem, czy tutaj mam iść, czy tam. Tam. No, ale spadaj. Idę tu naokoło, bo mi się nie chce z nią cackać. A nie, i tak przecież muszę się zatrzymać w połowie. Ale ty jesteś głupia. I nie... Myślałem, że nie trafię. Mhm, okej. Bardzo ładnie. Ale ładnie się chwyciła. Podobała mi się ta animacja. Dobra, dawaj tutaj. Podoba mi się, jak ona tak właśnie na tej pochyłej ścianie się wspina. Trochę to trwa, ale to fajnie wygląda. Jeszcze ten cień, jak z intra do Tomb Raider Legend. Co nie? Czy tylko ja to widzę? Słyszę jakieś wycie. A nie wiem, czy to w tej grze? Ale wiecie co, chyba tutaj nie miałem iść. Zaraz wam powiem. Nie, nie miałem X D. Powiedzcie, że ja mam gdzieś fajny zapis. No, może być. Tam jest droga powrotna, jakbyście nie wiedzieli.
I think I can make that jump.
Jaki jump? O, je, o jaki skok jej chodziło? No i zrobiliśmy wszystko. Teraz właśnie tam się otworzyły drzwi. Tak, dawaj. Wbijaj. Zapisuję. No. Jeden z moich ulubionych poziomów. Aż z przyjemnością po prostu przechodzę to, a nie tak jak tą czwórkę. Robię to tylko po to, żeby Angelika nie musiała, bo znając Angelikę to tak. Ona by oglądała to na YouTubie, jak to przejść i ona by to przechodziła jotę w jotę. A ja daję się ponieść emocjom, nudzie i wszystkim. I po prostu wszyscy nagle e, oglądamy moje szukanie drogi i tak dalej.
Bo uważam, że to jest bardzo cieka- to jest ciekawsze niż... Um, to jest bardzo ciekawe niż po prostu e, oglądanie, jak ktoś przechodzi tą grę. Fajne jest to, jak on szuka wejścia. Czy tam coś, co ma zrobić. To jest o wiele spoko. E, a Angelika tego nie potrafi zrozumieć, bo ona jak się gubi, to ona tego nie wrzuca, tylko ona wczytuje sobie pierwszy zapis. No to słabe, nie? Tak mi się wydaje. Ja lubię na przykład, jak Angelika nie wie, co ma zrobić i, i po prostu lubię oglądać to, jak ona myśli, co ma zrobić i dopiero po pół godzinach wpada na ten pomysł, a nie, że zaraz idzie sobie sprawdzić. Także Angelika, protip dla ciebie. Wrzucaj wszystkie filmiki, które nagrasz za pierwszym razem, a nie za dziesiątym.
I can smell oil. I'd better be careful.
Tak, I better be careful. E, akcent brytyjski. Teraz tak. E, tutaj, jak wysadzimy, to tu jest błąd. Ten. W sumie mogę nawet wam pokazać. Można ten wysadzić, ale ten jest zły.
I think this is the place. Better check the map.
I ona dlatego mówi, że lepiej sprawdzić na mapie i tak dalej, nie? I patrzcie, i wysadzimy to
Dive, girl. Dive.
i to będzie złe. Bo um, chciałem wypłynąć, ale faktycznie, bo tam ten e, zapach, ale nie da się przejść, bo się pali. Dlatego to by było zbyt proste, gdyby to miało być to. Dlatego pierwsze, co musimy zrobić, to zanurkować chyba. Chyba tak. Czy tu mogę wyjść? Hmm. Tu? Bo na mapie były pokazane dwa X, nie? Tylko, co to jest za ten zawór? Jakiś, nie wiem, od gazu czy coś. Dobra, no ale idź. I to jest tutaj.
I think this is the place.
To jest to. I dive'ujemy teraz. Dive, girl, dive!
Dive, girl. Dive.
Jakby taka podpowiedź, że halo. Tak. I to jest to wejście, w którym mamy jakby wejść. Bo nic się nie pali. Ani nic, tylko teraz jak mam wyjść? Tu. Bardzo ładnie. Zapisujemy sobie.
Eee, I teraz musimy uważać, bo chyba tu. Kurczę, czy ja dobrze teraz poszedłem? Chyba tak. Jakby tu nie pójdziemy na górę tą drabinką, bo jak widzicie, ta drabinka jest wystrzelona. A co ja mam teraz zrobić? Tu chyba iść. Oh my god, i co teraz? Bo źle wskoczyłem. Aha, Boże, tutaj, dobra. Dawaj. Później są bardziej kłopotliwe poziomy i bardziej one są na farta. Naprawdę. Na przykład y, sala cztery pory roku. Tam to jest dopiero kosmos, nie? Tam jak ci zawieje wiater, a ty jesteś na takiej cienkiej jakby... Na takim drzewie. No, ja wiedziałem, bo jesteś tempa. I tyle ci powiem. Mhm. Spoko. Spróbujemy, spróbujemy to jeszcze raz zrobić. Ostatni. A chwileczkę. Jak ja mam tam wskoczyć? Tu. Tu. Wejść na to. Wejść na to. I teraz tutaj. Widzicie, jak jestem sprytny? W ogóle mógłby jakiś deszcz tutaj spaść, bo jest taki upał, że to jest hit, nie? Ej, mi to jest dla mnie chore, że w lato jest gorąco, a w zimę jest zimno. Nie powinno być tak. Powinna być zawsze odpowiednia temperatura. Dobra, i jesteśmy. Teraz musimy iść tutaj. Tu. Tak się nie umiem odzwyczaić, że ona tu nie ma sprintu jeszcze. No. I w takim bądź razie znaleźliśmy się w galeriach Luwru. E, dzięki wam za oglądanie. E, I trzymaj się. Pa!